Witaj, zapraszam Cię na krótką praktykę dla bolącej szyi. Poświęć sobie dosłownie 15 minut, a poczujesz ulgę w obszarze szyi i barków. Zapraszam Cię bardzo serdecznie, przygotuj sobie koc i jeżeli masz, to taką poduszeczkę obciążeniową, ale nie jest to konieczne. Możesz też sobie zwilżyć delikatnie ciepłą wodą ręcznik jakiś mały i zwinąć i przygotować. Czekam na Ciebie i zapraszam. Na początek zaczniemy sobie od tego, że usiądziemy sobie na takim kocu. Po to, żeby bioderka były trochę wyżej i żeby przyjemnie było naszej szyi. Usiądź sobie wygodnie, wydłuż kręgosłup i weź głęboki wdech i długi, świadomy wydech. Wdech przez nos i długi wydech przez usta. Pomyśl sobie, że masz już dzisiaj cały dzień za sobą i możesz teraz poświęcić sobie chwilę dla swojej bolącej szyi. Głęboki wdech przez nos i długi wydech przez buzię. Połóż teraz przez moment ręce tutaj w okolicach przepony, w okolicach dolnych żeber i wykonaj jeszcze kilka świadomych oddechów. To nie muszą być bardzo głębokie oddechy, tylko niech one są takie świadome, czyli bierzemy taki świadomy wdech przez nos. Poczuj, jak dolne żebra rozszerzają się i świadomy wydech. Dolne żebra zapadają się. Już po dwóch, trzech oddechach poczujesz, że ciało się uspokaja, a Ty robisz się dużo bardziej zrelaksowana. Zaczniemy sobie teraz od przemasowania naszego karku, a także tutaj mięśni czworobocznych grzbietu. Połóż sobie dłoń z tyłu na szyi i poprzecznym ruchem, dosyć mocnym, dosyć zdecydowanym, rozmasuj te struktury, rozmasuj te tkanki. Już od razu poczujesz, że przychodzi przyjemna reakcja z ciała. Następnie chwytamy sobie dłonią tutaj mięsień czworoboczny grzbietu i mocno ugniatamy i ściskamy. To jest dosyć bolesne, ale bardzo skuteczny zabieg. Kilka razy ściskaj, tak jakbyś ugniatał ciasto. Jeszcze kilka ruchów. Możesz sobie zmieniać ułożenie ręki i rozetrzyj bark.
Druga strona. Włóż rękę pod bluzkę, pod koszulkę i przemasuj, pościskaj, pougniataj dosyć mocno, ale nie za mocno. Jeszcze dwa, trzy takie ruchy. I teraz rozetrzyj bark. Okay. Przejdziemy sobie teraz do rozmasowania uszu. Zapraszam. Masujemy nasze uszy od płatków poprzez całą małżowinę, tak żeby ucho zrobiło się takie ciepłe i czerwone. Taki masaż przyniesie Ci ulgę i rozluźni powięź głowy i powięź tutaj szyi, całego tego bolącego obszaru. I teraz, kiedy już czujesz, że Twoje uszy są ciepłe, chwyć sobie za małżowinę uszną i delikatnie odciągnij ucho od głowy. Powtórz to kilka razy. Teraz przemasuj głowę z każdej strony. Możesz sobie włożyć ręce między włosy i rozmasować skórę na głowie. Po bokach, z tyłu. Włóż sobie kciuki pod potylicę i przemasuj tył głowy. Teraz zrób sobie palce, ułóż w takie widełki i przemasuj za uchem i przed uchem. I jeszcze czubek głowy nad czołem. Ciało samo Ci podpowie, gdzie chce, żebyś przemasowała, żeby się odprężyło i zrelaksowało. Teraz przejdziemy sobie do masażu nadgarstka. Chwytamy nadgarstek i masujemy drugą dłonią. I teraz ustawiamy sobie kciuk pod podstawą nasadą drugiego kciuka. I dosłownie tu, gdzie zgina się nadgarstek, masujemy ten punkt przez chwilę. Skręć głowę w stronę ręki, która jest masowana. I chwilkę pooddychaj. Oddychaj do dołu klatki piersiowej, tak żeby dolne żebra poruszały się, żeby aktywna była przepona. Pozwól, żeby brzuch podnosił się, kiedy robisz wdech i opadał na wydechu.
I teraz drugi nadgarstek. Przemasuj najpierw cały, a następnie kładziemy sobie tutaj w miejscu, gdzie nadgarstek się zgina i masujemy i skręcamy głowę w drugą stronę. Możesz poczuć przyjemną reakcję z ciała, może to być ziewnięcie, może to być takie westchnięcie. Jeszcze chwilkę przemasuj, pooddychaj. I teraz ostatnim takim automasażem będzie obstukanie punktu numer 3 na meridianie jelita cienkiego. Jeżeli zwiniesz dłoń w taką piąstkę, to tu powstaje fałdka z jednej i z drugiej strony. To jest miejsce, które chcemy ostukać. Ten punkt jest takim mistrzowskim punktem <clears throat> dostępu do kręgosłupa. Już od razu po kilku chwilach bardzo przyjemne, odczuwalne jest takie rozluźnienie właśnie w górnej części pleców, odcinka szyjnego. I jeszcze chwilkę. Mi już się chce ziewać. Praca z meridianami to jest praca z układem nerwowym, z przepływem energii w ciele i powoduje właśnie takie przyjemne reakcje z ciała. Jeśli coś takiego się u Ciebie pojawia, to znaczy, że już zadziałało. Jeśli nie, możesz sobie ten masaż przedłużyć do 1 minuty, a następnie przechodzisz dalej sobie do dalszych ćwiczeń. Odłóż teraz ręce na kolana i poruszaj barkami do tyłu i do przodu. I jeszcze naprzemiennie. I teraz chciałabym, żebyś przechyliła lub przechylił głowę do prawego ramienia i poruszał nią do przodu i do tyłu. Poczujesz pracę tutaj w obszarze mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego i ten mięsień właśnie chcemy sobie teraz przegładzić. Możesz go sobie nawet chwycić tutaj palcami i tak przemasować w dół. Bardzo delikatnie. Te ruchy niech są takie, na jakie możesz sobie pozwolić. I przemasuj jeszcze w dół. Od dołu. Przy okazji poprawimy sobie też drenaż limfatyczny, ale masując akurat z prawej strony, poprawimy też sobie właśnie przepływ limfy. I teraz druga strona. Przechyl głowę do drugiego ramienia i zacznij ją poruszać nią do przodu i do tyłu. I masujemy sobie. Możemy sobie też chwycić tak palcami tutaj ten obszar i mocniej ściągnąć w dół. Dodatkowo, tak jak mówię, z prawej strony poprawimy sobie przepływ limfy, odpływ z głowy.
Fajnie by było, jakbyś czuła pracę tego mięśnia, czuł pracę tego mięśnia, żeby móc się właśnie fajnie tutaj z nim skontaktować. Ok. Usiądź sobie teraz, zobacz, czy już, u mnie już jest rewelacyjnie, ale jeszcze nie skończyliśmy. Jeszcze chwilkę. Przejdziemy sobie teraz troszeczkę do pracy tutaj z splotem barkowym. Najpierw wyciągnij rękę do przodu i ściągnij sobie palce w dół. Troszeczkę rozciągniemy sobie tutaj nadgarstek i całą wewnętrzną stronę ręki. Przytrzymaj chwilę. I teraz wyciągamy rękę wyprostowaną palcami skierowanymi do góry i zaczynamy poruszać sobie dłonią góra-dół i góra-dół. Palce szeroko rozczapierzone. Spróbuj palce szeroko rozciągnąć, rozstawić. Teraz zaczynamy przechylać głowę, również kiedy dłoń idzie do góry. Dłoń do góry, głowa do barku drugiego. Ok. Teraz odwracamy sobie dłoń palcami do dołu i uginamy ją w łokciu do kąta prostego, tak jakbyśmy trzymali tacę na dłoni. I wyprostuj i ugnij. Tylko taki ruch prostowania i zginania w stawie łokciowym. Staramy się palce mocno kierować do dołu i wracamy do góry. Kiedy ręka jest wyprostowana, spróbuj palce mocno ściągać do dołu. Palce są w dłoni szeroko. I teraz dołączymy sobie ruch głową. Wyprost, głowa do barku. Wyprost, głowa do barku. Jeszcze kilka ruchów. I teraz zostaniemy sobie z wyprostowaną ręką i głowa do barku. Mocno palce ściągają do dołu. Może to być nieprzyjemne, możesz czuć jakieś mrowienie. Jeżeli to jest zbyt bolesne, to wyjdź już z pozycji. Jeśli jeszcze chwilę możesz, to przytrzymaj i rozluźniamy. Poruszaj barkiem rozluźniająco w tył i w przód. Możesz też sobie przemasować, jeśli tego potrzebujesz. <clears throat> Teraz druga strona. Najpierw wyciągnij rękę do przodu i palce ściągamy w dół. Rozciągamy chwilę nadgarstek.
Jeszcze chwilkę trzymamy. <clears throat> Oczywiście, jeśli to sprawia Ci jakiś ból, to po prostu zmniejsz intensywność tego ćwiczenia albo w ogóle z niego zrezygnuj. I teraz wyciągamy rękę do boku, palce dłoni są szeroko i skierowane do sufitu. Zaczynamy sobie poruszać tylko dłonią góra-dół, góra-dół. Teraz palce idą do góry, będziemy odchylać głowę do przeciwległego ramienia. Teraz się zatrzymujemy, przekręcamy dłoń palcami do dołu i uginamy, zginamy rękę w stawie łokciowym i trzymamy tacę z drugiej strony. I teraz wyprost, palce do podłogi kierujemy do dołu i wracamy, uginamy. I znowu wyciągamy rękę, palce kierujemy w dół i góra. Jeszcze kilka powtórzeń. Jeszcze. Włączamy ruch głową. Do dołu. Przechylamy. I jeszcze. Jeszcze dwa razy. I zostajemy teraz z ręką do dołu, głowa do drugiego barku i trzymamy. Palce ściągamy w dół. Nie zapomnij o oddechu. Jeszcze chwilę. I rozluźniamy. Poruszaj teraz do tyłu i do przodu troszeczkę barkiem. <clears throat> Przemasuj sobie. Kilka razy teraz otworzymy i zamkniemy klatkę piersiową. Wdech, otwórz, wydech, zamknij, obejmując się broda do mostka. I wdech. Wydech, ręka, która była na dole, jest u góry. Zmieniamy po prostu położenie rąk. Wdech. Wydech, lewa u góry. Wdech. Wydech, prawa u góry. Broda do mostka. I odkładamy. Poruszaj głową na prawo i na lewo. Do jednego barku, do drugiego. Jeżeli możesz, na moment odchyl głowę do tyłu i wysuń język do sufitu. Poruszaj językiem na boki. Teraz pochyl głowę do przodu i delikatnie ściągnij do dołu.
Teraz opuść ręce i skręć kilka razy w prawo, w lewo. Zobacz, jak się czujesz. U mnie jest rewelacyjnie. Zapraszam Cię teraz do pozycji relaksującej. Możesz teraz wyciągnąć koc spod pośladków i <clears throat> zwinąć sobie tak, żeby powstał taki mały rulonik, a reszta tutaj została pod głowę. Połóż się na plecach, tak żeby wsunąć sobie ten rulonik pod odcinek szyjny. Zdejmujemy okulary, jeśli jesteś okularnikiem tak jak ja. Można sobie stopy na przykład połączyć razem, opuścić kolana na boki lub też nogi całkowicie wyprostować, przykryć się drugim kocykiem. Wybierz sobie swoją wersję i <clears throat> odkładamy sobie jakieś obciążenie na gałki oczne. Może to być jakiś ręcznik zwilżony ciepłą wodą albo poduszka obciążeniowa. Odwróć dłonie do góry, do sufitu i rozluźnij całkowicie barki. Poczuj, jak ciało staje się coraz bardziej zrelaksowane, jak puszcza napięcie. Wykonaj sobie kilka świadomych oddechów do brzucha, wdech i wydech. Oddychaj teraz przez nos, jeśli to możliwe. Poczuj, jak Twoje oczy robią się coraz bardziej odprężone. Czoło jest chłodne albo ciepłe. Czujesz ciepło z ciepłego ręcznika lub chłód. Zależy, co sobie przyłożyłaś, przyłożyłeś. Możemy teraz ugiąć sobie na moment kolana i postawić stopy na macie i rękami przemasować obszar przepony. Delikatnie wsuwamy z wydechem palce pod dolne żebra. Wdech puszczasz, na wydechu delikatnie wsuwasz palce i masujesz. Wdech i wydech. Wdech, puszczasz. Z wydechem przesuwasz bardziej na zewnętrzną krawędź tułowia.
I masujemy sobie za każdym razem, wkładając na wydechu paluszki od środka mostka po linii żeber aż na zewnętrzną stronę tułowia. Wdech, puszczasz i wydech. Delikatnie masujemy. Przepona jest silnie skorelowana też z naszym obręczą barkową i z szyją, więc tutaj ten masaż jest bardzo pomocny. Możesz teraz wrócić sobie do pozycji i zostać w tej pozycji relaksującej już tak długo, jak masz na to ochotę. Dziękuję Ci za wspólną praktykę.